Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jest szósty sierpień dwa tysiące dwudziesty rok. Będę zwracał ramki do ula po miodobraniu. Zobaczymy, co tu jest. A proszę popatrzeć. Nie wiem, czy to widać. Jak mnóstwo pszczół siedzi. Jak mnóstwo pszczół obsiaduje ul. Proszę Państwa, ja realizuję jako jedyny chyba w Polsce taki projekt na skróconej komórce, czyli na wąskich uliczkach. Prowadzę teraz pasiekę. W tym roku nie stosowałem żadnej chemii pszczółkom do uli. Mimo to pszczółki odbiły ode dna. Po tamtym sezonie były w krytycznym stanie, a teraz są piękne, ładne, duże pszczoły, mimo że są wychowywane na komórce krótkiej. Jednak komórka krótka przeciwdziała warozie. Pszczoły, waroza się przy komórce krótkiej nie rozwija, tylko dożywa do starości. Nie, nie rozmnaża się, tylko dożywa do starości. O, tak wygląda zwrócenie ramek. I niestety, proszę Państwa, przy wąskiej uliczce skończyłem z termosowaniem ula, tylko niestety puszczam powietrze od góry, bo i tak z trójkami nie ma co robić, jak się pszczoły roją. Z tej rodziny też mi rój wyszedł. No i tym ujęciem żegnam się, żegnam się z Państwem.